Znaczy, dopóki utrzymywaliśmy dyscyplinę taktyczną w pierwszej połowie, to nasz plan był realizowany. Inny plan był na drugą połowę meczu, no ale niestety bramka stracona po rykoszecie ustawiła ten mecz. Otworzyliśmy się, poszliśmy do przodu za wysoko. Do tego doszły straty piłki w środku pola, no, które dawały gospodarzom możliwość wyprowadzania bardzo groźnych kontr. Sami żeśmy sobie po prostu stworzyli taką sytuację, że daliśmy tutaj gospodarzom, przeciwnikowi szansę na kolejne bramki. No, tak po prostu nie można grać. Mam nadzieję, że z tego zawodnicy moi wyciągną wnioski, bo poprzednie mecze pokazały, że potrafimy grać, ale trzeba też na boisku myśleć i nie z każdym przeciwnikiem, bo graliśmy z przeciwnikiem naprawdę, który jest silnym przeciwnikiem, prawda? I tutaj trzeba inaczej grać niż się, powiedzmy, niż graliśmy do tej pory. To tyle.
No cóż, dzisiaj spotkały się dwie drużyny, można powiedzieć, z innych biegunów, bo lider wiosny po dwóch spotkaniach, 6 punktów, no i jedna z ostatnich drużyn. Natomiast no, na boisko zweryfikowało bezwzględnie, kto był silniejszy tutaj. Ja uważam, że wynik generalnie odzwierciedlał to, co się działo na boisku i zupełnie zasłużenie wygraliśmy. Natomiast chciałbym podziękować zespołowi, nie tylko zespołowi, ludziom dookoła zespołu, swojemu sztabowi szkoleniowemu i prezesowi za brak nerwowości, bo my wiedzieliśmy, że dobrze gramy w poprzednich meczach, że jesteśmy dobrze przygotowani. Tylko no, brakowało tego wyniku. Dzisiaj ten wynik jest dla nas korzystny i z tego bardzo się cieszymy. Natomiast przed nami kolejne mecze i musimy już się skoncentrować na meczu w Rybniku, bo jak widać nie można ani na chwilę być zdekoncentrowanym i cały czas trzeba być odpowiedzialnym. I tacy musimy być. I dzisiaj tacy właśnie byliśmy. Do tego byliśmy bardzo pewni siebie i zagraliśmy tak, jak powinniśmy grać, czy może inaczej, na co nas stać w tej chwili. I pokazaliśmy takie prawdziwe oblicze Rakowa. Chciałbym, żeby to oblicze dalej tak wyglądało jak w tym meczu, ale tak jak powiedziałem, no, każdy mecz jest inny, sytuacje boiskowe są inne, czynniki różne wpływają na to, więc musimy być gotowi na różne uwarunkowania w tych spotkaniach. Na dziś na pewno cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa, bo ono było nam mega, mega, mega potrzebne i dlatego no, jesteśmy zadowoleni. Natomiast już jutro zaczynamy operację Rybnik. Dziękuję.